Komunikacja miejska to jest krwiobieg Szczecina. Zarządzając komunikacją miejską, nadzorując ją, dbamy o wykonywanie rozkładów jazdy, jak i punktualność tej komunikacji. Dysponujemy ponad trzystoma dwudziestoma jednostkami taboru miejskiego, nie licząc pogotowi technicznych. W sytuacjach awaryjnych typu kolizje, wykolejenia, wypadki organizujemy komunikację zastępczą. Gdybyśmy zniknęli, to w ciągu paru dni komunikacja miejska mogłaby ulec totalnemu paraliżowi, gdyż nie miałby kto sterować tą komunikacją. Byle kolizja, wypadek. Mieszkańcy Szczecina mieliby bardzo utrudniony dojazd do domu, do miejsc pracy, do szkoły. Szczecin jest dla mnie wyjątkowym miastem, gdyż to moje miasto rodzinne. Tu się urodziłem, tu się uczyłem, wychowywałem. Mam przyjaciół, znajomych, tu poznałem małżonkę. No, wyjątkowe to jest położenie Szczecina, to, że fajnie się tu żyje.